O nie, o nie, no co ty robisz, malutki? Co tu się dzieje? Chciałem nagrać innego, bo szedł tutaj czarny, ale już poszedł. Kicio idzie tam. Bieg do domu. A ten to był niezły. Dobrze, że wyjąłem telefon. Przed piątą rano. Szaman słowiański, siemano. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Fajnie jest wstać rano. Można posłuchać ptaków. Można posłuchać dźwięków natury, gdy się budzi do życia z codzienną chęcią. Czajcie, natura nigdy się nie poddaje. I tu człowiek ma problem. Człowiek chciałby zniszczyć naturę, a natura nigdy się nie poddaje. Gościu, stój, bo mnie przejedziesz. Tak to już jest. Pozdrawiam.